Nie, bo Karol, ty, twój kolega, twój kolega źle to podliczył.
Dobra, Orbit, odcisz się.
Ja go nie znam.
Ten Karol. No powiedział, powiedział, że z tej samej rodzinki, on źle to podliczył. Dzień dobry.
No tak, ale ta rodzinka nielegalna, znaczy ten.
Zapraszam tutaj do środeczka. Dobrze, tutaj, tutaj moja legitymacja, proszę
Witam.
Dobra.
bardzo. No i tak, tutaj pan został zatrzymany za... O, no, okej, dobra. Tutaj pan został zatrzymany za niszczenie mienia prywatnego. No i w dodatku nie ma niespłaconą opaskę G P S.
To prywatnego czy publicznego?
Prywatnego.
A może państwowego?
Pan wcześniej coś innego mówił.
Prywatnego.
Wcześniej publicznego pan mówił.
Nie ja, tylko Karol, twój kolega z rodzinki, który, który
Dobra. Dobra.
Ty też.
będzie...
Dobra, uspokójcie się panowie, ja zobaczę, zobaczę wideo, nagranie, jak to wyglądało i sam po prostu e, naprostuję pana prowadzącego, tak?
Ale on już jest na rozmowie. Dobrze.
A tutaj obywatelu, a o, obywatelu,
Mnie naprostujesz? Ty, ty, ty wiesz, ty wiesz, co ty gadasz? Ja dobrze, ja wszystko dobrze podliczyłem i ty mnie tu nie naprostuj. I się nie poczuwaj, bo ja dobrze to podliczyłem. Nie mów mi, że coś źle zrobiłem, bo wiem, że dobrze to zrobiłem.
jeszcze nie wiem, czy coś zrobiłeś dobrze, czy nie.
No to coś jeszcze gadasz, żebyś mnie naprostowywał, to nie, weź.
No w razie czego cię naprostuję, no.
Weź tak nie. Ale, bo tu jest Fibie, ale w Fibie jest jego kolega i on mu nagadał jakieś głupoty, że on od razu wyjdzie, żeby
Ale żeś, ale żeś ty jesteś.
Dobra, szybciej.
adwokata nie brał.
Dobrze.
I jak to? O czym ty...
Zapraszam na opaski.
Dobrze, może mi pan pokazać te dowody, co tam się stało?
No to zapraszam na opaski.
Jak mnie za- zabierałeś, to mi mówiłeś ten y, niszczenie mienia publicznego.
Głosowy, głosowy jeden.
Dobra, to ja tam na poczekalnię wbiłem jak na szybko. To jeszcze mi nie ten, jeszcze mi nie przyznali. Wow.
Siema Logan, co się stało? Loganik.
Poczekaj, przyjmij się trochę dalej, żebyś widział bardziej lepszą rzecz.
Ja mam chemika przy sobie.
E, Ma coś przy sobie nielegalnego?
Yy, na...
Bo, bo, bo ty go za ten. Bo ty go zawinęłeś, bo ty go za, zawinęłeś za, za niszczenie mienia, tak?
Co? No kopnął, no kopnął w taksówkę, no to jest niszczenie mienia prywatnego.
No. No.
No widziałeś, że ty klipy mam jeszcze raz panu pokazać.
Ta, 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 a ma coś, a coś ma nielegalnego przy sobie?
No przeszukałem go od góry do dołu, no i ma, to jest karnetowa, bo nawet nie ma numerów, nic nie ma, więc to jest legalne, jak nie ma numerów, jest karnetowa.
A plecak? To twój czy jego?
Nie ma plecaka mój.
No, no, no to, no to co, no to co, no to co?
No to no co, co, co?
<laughs> Co, ile mu tam grozi?
No bo, patrz, no bo on nie chciał, nie chciał adwokata, co nie, no to by mu dziesięć miesięcy wyszło.
Aha.
No ale od razu plus pięćdziesiąt miesięcy, bo opaskę ma.
A,
Dlatego, wiesz, bo ja bym nie wzywał nic, a bo ja już chciałem prokuratora, ale no wzywałem tego, wezwałem adwokata.
aha. Ale ten, Jimmy, my tutaj ciebie nie potrzebujemy.
No Jimmy, wyjdź.
Ja chciałem z Albertem się przywitać.
Ale wyjdź!
No idę. Siema, Albert.
No siema, bajer.
Siema.
Mm. No to, no.
Karol, możesz czy nie wchodzić, z tobą sobie pogadam później. Bo mówisz, mów, mówisz mu jakieś paragrafy, które mu nie wychodzą. Weź, nie wiem, ogarnij się.
Bo ten właśnie, ten, co jest jego rodzinki, bo tam się przyznał i mu nagadał, że jakieś inne paragrafy i w ogóle, że on zaraz wyjdzie i w ogóle. No dobra, coś jeszcze ci pokazać na tym klipie? Prawa może, cokolwiek?
Nie, no, no prawa, prawa, ta. Oczywiście, że prawa, ta. No ja muszę to zobaczyć. Hmm.
Co?
Obywatelu, a za co ty masz opaski?
Co?
Nie, do obywatela mówiłem, możesz puścić.
Jakie opaski?
Masz opaskę niespłaconą, nie?
Mm, nie wiem.
Co on ci będzie kłamał? Patrz tu, zaraz mu dopiszę, patrz.
Jak to nie spłacone? Spłaca, spłacałem chyba.
Zobacz sobie. Posiada czterysta dziesięć tysięcy opasek niespłaconych.
Za co ja niby opaski mieć?
Słuchasz?
Słucham, słucham, no.
Publicznego.
Co?
Publicznego. No to tak, dwa pytania.
Ja?
Nie słuchałem.
Opaski?
Ma pan prawo do zachowania milczenia się, pan sobie może i będzie użyty przeciwko panu w sądzie. Ma pan prawo do adwokata.
Niemożliwe.
Jeżeli pan zgodny z panu udzielony wyglądu.
Chcę adwokata.
Zrozumiał pan swoje prawa?
Tak.
Chce pan sobie skorzystać?
Dobra, to wszystko.
Tak, adwokata.
Jeżeli pan... Coś jeszcze? Tak, chcesz.
Nie, nie. Nie, no. No sześćdziesiąt nie możesz mu dać, e, bo prokuratora będziesz musiał wzywać.
No ja wiem, wiem, wiem.
Ale Karol, to jest mienie prywatne, no nie wiem, ogarnij się.
No weź.
No co? Co?
Co, co wy, co, co, a co tutaj się dzieje? Tutaj, tutaj co pan szuka?
No nie wiem, bo ten mi, ten mi chopy szepcze mi, do, szepcze mi cały czas do ucha, że to jest niby publiczne, ale przecież tak wszystko to jest prywatne, co ten do mnie gada? Nie wiem.
Dobra. Taksówka jest prywatna, on to wynajął, on płaci ubezpieczenie, on płaci za paliwo, on płaci za godzinę wynajem, czyli jest, czyli jest prywatna.
No dobrze.
No to, no to, no to tutaj nie ma większego, nie ma większego pro- problemu. Tutaj jakiś oficer, funkcjonariusz coś tam mówi źle.
Widać, widać, że czegoś nie rozumie.
No.
No to proszę pana, ja jeszcze panu zaproponuję. Tak szczerze, wbijmy do tej pięćdziesiątej sztywnej i co, i tyle, no.
No i to mi tam odpowiada, nie wiem, panie Jacob odpowiada, ta sztywna pięćdziesiąt odpowiada, nie? No bo tak w sumie, w sumie za nic, a pan tu ma nieopłacone
E, Ale mam pytanie, mam pytanie, mam
W sumie za
opaski.
pytanie.
nic to zbiłem.
No,
Dobra, a mam pytanie, dlaczego, dlaczego ten, ten, yy, yy, ten, no, yy, ten policjant, tak? Wziął mnie tak, no, nic nie mówił do, w aucie dopiero powiedział.
Śmigłowiec.
Zaczął coś gadać.
ja nie, roz, nie rozumiem, co ty mówisz do mnie.
Pokaza... Mam wszystko, proszę pana, na bodykamie.
Dobra, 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 to dobra, wsadzę mnie z tego, tego samochodu, ten, yy, ten, więzienia.
Widzi, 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 pan, widzi pan, jak on kombinuje? No to tak naprawdę utrudnianie pracy. A dobra, no, dobrze.
Dobra, ale ty, ty mówiłeś ten, y, mienie publiczne na początku w samochodzie.
No, no pomyliło, no dobrze, Jacob, to
Raz to... Ra, ra,
Ciągle mówiłeś.
czy on jest polic- to jest człowiek, no każdemu się zdarza i przestań tutaj, i przestań tutaj szukać jakiś win albo
pokazałem, mam to, mam to na bodykamie. Poczekaj, poczekaj, adwokat. Poczekaj, proszę, proszę poczekać.
A mi się zdarzyło nie
Poczekać.
coś, no.
spłacić opasek. A czy ten spłacić.
Ale rozumiesz?
Ja pierdolę.
Ale, ale daj mi dokończyć, ale daj mi dokończyć i mi nie przerywaj. Rozumiesz to, że raz powiedziałem, że, że publicznego.
Rozumiesz?
No.
Nie raz.
Okej, dobra. Mm, ja bym to chyba w prokuratora szedł. Jednak.
Nie, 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 weź ten,
Widzę, że...
A ja...
dokończ, dokończ swoją czynność.
Cie, cie, ciężka, ciężka robota z nim.
E, e, także dokonaj swojej czynności. Tutaj wszystko zostało sprawdzone przeze mnie. E, dogadaliśmy się co do wyroku, także myślę, że to będzie sprawiedliwe.
Okej, dobrze.
No, tak, dokładnie.
Sztywna pięćdziesiąta.
Ja tu zaraz
Okej, proszę pana, czy...
Możesz, możesz panu wytłumaczyć, o co chodzi z tymi opaskami, bo on ciągle nie wie,
wytnę.
Ja mu wytłumaczyłem mu.
że ma jakieś opaski śmieszne.
Wytłumaczyłem mu.
To powtórz
A on jeszcze mi
Dobra,
mu, co mu
wmawiał, ale
wiem, wiem, wiem.
grozi i tyle.
on mi jeszcze, a on mi jeszcze wmawiał, że on to spłacił dzisiaj, że on to był, że on to spłacał, tylko już mu nie chcę paragrafów dopisywać, bo jakbym chciał, to bym mu zaraz tu rozprawę sądową załatwił.
Nie mówiłem nic. Nie mówiłem nic takiego.
Bo bym
Nie
Dobrze, panie,
nie wiem.
mówiłem nic takiego.
panie Jacob, ma pan niespłaconą opaskę. Na dzień dzisiejszy to tak wygląda, że ma pan niespłaconą o- opaskę. Także tutaj policjant musi podjąć czynności takie, nie inne. Niestety, tak to wygląda. E, tyle.
Dobra, i- dobrze. <clears throat> Dobrze, proszę pana, y, czy posiada pan, pan piętnaście tysięcy na spłatę tutaj grzywny?
Nie.
Nie? Mhm, dobrze. Y, tutaj pana odepnę. Proszę się tam w stronę łóżka odwrócić. Odpinam o tutaj pana, dobra. Przywiążę pana jeszcze raz.
Pierdolę.
Mhm, okej, dobra. Na którą nogę sobie panu opaskę G P S?
Na, na prawo. Dobra, możesz szybciej? No gakwę jakąś.
Okej, dobrze, ma pan już założoną opaskę G P S. Jeszcze raz panu przypomnę, bo widzę, że pan tutaj się kłóci ze mną.
Fajnie.
No i proszę, proszę, proszę zachować, <clears throat> proszę zachować kulturę.
Ja się nie kłócę.
Ma pan siedemdziesiąt dwie godziny na spłatę opaski G P S, jeżeli nie, no to... O, przepraszam, no to po prostu będziemy pana ścigać. Proszę się uspokoić.
Fajnie.
Proszę się uspokoić.
Po, po co? No dobra, dobra, kontynuuj.
Jezu. Okej, proszę pana, teraz ogłoszę panu poszukiwanie.
Jakiś problem?
Panie adwokacie, czy my możemy jeszcze tutaj zmienić tę, tą pięćdziesiąt i pana prokuratora wezwać, czy już tak średnio?
Ja nic nie zrobiłem. Ja idę spać.
Zawsze możesz, zawsze, mo- zawsze możesz zmienić zdanie.
Dobranoc. Dobranoc.
No bo kurde, coś już tak trochę... Dobra, ja to szybko po prostu zrobię.
Dobra, przepraszam.
Okej, dobrze, proszę pana, ogłoszę panu poszukiwanie.
Tak jest.
Okej.
Dokładnie. Tak. A ile ta opaska teraz, teraz będę musiał spłacić?
Okej, może pan powtórzyć tutaj pytanko?
Ile za opaskę to teraz co zakłoży mi pan?
Mm, to jest, proszę pana, piętnaście tysięcy, no ale tak naprawdę ja, ja te piętnaście tysięcy doliczam do tych innych opasek i panu wyjdzie już plus minus czterysta trzydzieści tysięcy, więc no proszę pana...
A to i tak to jest... Ojej. A nie, a nie po dwa miliony? Dobra, kontynuuj swoją pracę.
Dobra. <laughs>
A nie, to na moim, ten, to na moim koncie jest. Te dwa miliony.
A co to konto?
Pomyliłem się, przepraszam.
A co to konto?
Co? Na karcie mam tyle, dobra, ten, no.
Nie jest pan zabawny, jeżeli o to panu chodzi.
No wiem.
Dobra, można szybciej czasu, nie?
Okej, proszę pana, życzę panu miłej resocjalizacji.
No.
Boże, ale oporny dzieciak.
Ale skąd ty takich ludzi bierze? Ja, ja takiego nawet bym nie zawijał, nie? W dupie bym go miał. <laughs> Wystawił. Ja, ja bym go wypuścił gdzieś na środku polu, nie?
Jakby, gdyby... Nie, tak, tak naprawdę ja, ja bym... Wypuściłbym go, wypuściłbym go, ale to już ty przyszedłeś, to już ten... Karol, naprawdę, skąd ty takich debili bierzesz?
Dobra, chodź na bok. Chodź na bok.
I zresztą to jest mienie prywatne, jak chcesz, to zaraz pójdziesz sobie na rozmowę. Ja odprowadzę adwokata tylko, poczekaj.
Logan. Logan, ale jeszcze powiedziałeś mi publicznego.
Odprowadzę adwokata tylko. Ale zamknij się, odprowadzam adwokata.
Uspokój.
Dobra. Okej, zapraszam tutaj za mną. Panie adwokacie, tutaj idziemy. Zapraszam.
Nikt temu niemu to uzna, uznał.
O tędy sobie pójdziemy.
Ale, ale mi minęły już dwa lata.
Nie możesz wyrobić, nie możesz wyrobić licencji na broń.
Ja dołączyłem trzy lata temu.
Dobrze, no to co, dziękuję za interwencję, do widzenia.
Dzień dobry.
No, do widzenia, miłego.
Piąteczka. Miłego.
Dzień dobry. Debilu, czekaj tu, kurwo.